Witajcie na kolejnym wykładzie magistra wykładziny. Dzisiaj porozmawiamy sobie o systemach liczbowych. A tu jest nasz winowajca, który się pochorował. Aktor, który już występował w niektórych odcinkach, Secisław. Troszkę zaspane zwierzątko, ale już dużo lepiej, prawda? O. No dobra. Okej, dzięki, Secik. Zanim będziemy przeliczać jakiekolwiek liczby dwójkowe, szesnastkowe z różnych systemów, bo pokażę Wam taką metodę, to będzie w innym akurat filmie, musimy najpierw, musicie najpierw, albo chcecie, bo w końcu oglądacie, więc chcecie oglądać, jak liczyć w ogóle w systemach liczbowych. No to posłuchajcie. Jeśli mamy system liczbowy, dziesiętny, każdy z nas zna taki system, ale jaki z nim jest problem? Problem jest taki, że my to rozpatrujemy jako system, gdzie mamy 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak? A równie dobrze mógłby być to system, gdzie mamy 10 dowolnych znaków. O, Orbisia też przyszła. Mamy 10 dowolnych znaków. I te 10 dowolnych znaków to na przykład mogłoby być A, B, C, D, E, F, G, H. I chyba tak. Chodzi o to, żeby było 10 znaków. To mogą być jakieś figury geometryczne albo cokolwiek innego. Coś, co po prostu będzie reprezentować 10 znaków. Więc posłuchajcie. Jeśli mamy w systemie dziesiętnym, od jakiej cyfry musimy zacząć? Od zera. O tym pamiętajcie. Tu mam jeszcze system szesnastkowy, ósemkowy i dwójkowy. Więc w systemie ósemkowym też będzie 0. Na razie zajmiemy się tymi dwoma systemami. Co będzie następne? 1. W systemie ósemkowym będzie 1. No to liczymy dalej. 2. Tu też jest 2. Tu jest 3. Tu jest 3. Tu jest 4. Tu jest 4. Tu jest 5. Tu jest 5. Na razie to zostawmy. No to tu mamy 6, 7, 8, 9. I teraz pytanie do Was. Jaka jest następna cyfra? Ile ona wynosi?
10.
Kto to powiedział? Nie. Nie słuchajcie. Nie, nie 10. Następna cyfra jaka jest, to jest 0. A co się zmienia? Tu wskakują dziesiątki w tym miejscu.
Taka jest różnica, jak na razie. Takie szybkie przypomnienie systemu dziesiętnego. No niby banał, ale w rzeczywistości po każdej sekwencji 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jak liczymy dalej, to wskakuje 0 i znowu mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dlaczego tak jest? Bo system dziesiętny mówi nam, że mamy 10 różnych znaków, tu konkretnie 10 cyfr. To w systemie ósemkowym będzie tych cyfr ile? 8. 8. Więc zobaczcie, mamy 0, 1, 2, 3, 4, 5, następna będzie 6, następna będzie 7. A co będzie teraz? Czy tu będzie ósemka? No, ktoś może powiedzieć, no system ósemkowy, no to wiadomo, że będzie ósemka. Nie, nie będzie tam ósemki. Co secik, o jacie. Jaki grzeczniutki. Nie, nie będzie tam ósemki. Dlaczego? Bo system ósemkowy mówi, że mamy 8 znaków. A jeśli policzymy sobie nasze znaki, czyli to jest znak pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. To jest nasze 8 znaków, które opisujemy nasz system liczbowy. Więc jaka będzie następna tutaj cyfra? Czy znak? Możecie to tak opisać, znak. Będzie to 0. I znowu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i po siódemce mamy znowu 0. A tu wskakuje nam jedynka. Ha? Jest już to troszeczkę takie bardziej logiczne. Widzicie to? I potem mamy cały czas ta jedynka tu przechodzi, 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 tak. 7, 7, 8, 9. Tu jest 10, tak. Bo mamy 10 w tym miejscu. Secik, super, fajnie. No co? Tak tęskniłeś za panciem. Więc tu mamy 11, 12 i 13. To jest odpowiednik 11 w systemie dziesiętnym. I teraz jest zabawne w tym systemie ósemkowym będziemy mieli, potem będziemy mieli, tutaj sobie zrobię wycinek, będziemy mieli 14, 15, 16, 17. I jak wcześniej mówiliśmy, 7, co jest po siódemce? 0. A co będzie z przodu? Dwójka. A? I potem mamy 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, a po 27 co będziemy mieli? 30, ponieważ nie mamy tutaj ósemki.
Widzicie? To jest właśnie ta różnica. Jeśli liczymy w systemie dziesiętnym, dla nas jest to takie banalne, ponieważ znamy go od zawsze. Ale w systemie ósemkowym już nie jest takie banalne. To teraz przejdźmy do systemu szesnastkowego. Tu znowu mamy jeden znak, który opisuje nam tak jakby jedności. Tylko że jedności są traktowane w tym wypadku jako jeden znak. I w systemie szesnastkowym, w tym systemie liczbowym szesnastkowym, nie mamy w tym miejscu nie mamy 10 znaków, tylko mamy znaków ile? 16. Więc w systemie szesnastkowym, żeby zajmowało to jeden znak, no to mamy 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I nie możemy zapisać tutaj 10. Dlaczego? Bo potrzebujemy jeden znak. Tak jak <clears throat> tu wszędzie. Tu mamy te jedności. To już skoczyliśmy jakby na dziesiątki, tylko w ósemkowym nie nazywają się to dziesiątki. No szczerze to możecie wpisać w komentarzu, jak to nazwać, bo naprawdę nie mam pojęcia, jak to nazwać. To jest po prostu jakby kolejna część. O tak. Orbisia teraz zamiana. Więc w szesnastkowym systemie odpowiednikiem liczby 10 jest A. Potem jest B, C, D, E i F. Zapiszę to tutaj. 10 to jest A, 11 to jest B, 12 to jest C, 13 to jest D, 14 to jest E, 15 F. A znowu mówiłem, system szesnastkowy, a mamy, kończy nam się na 15. Dlaczego? Bo jest to 0. 0 też jest znakiem, który musimy liczyć. Jest to znak. O tym nie zapominajcie. I tu jest dokładnie to samo. W systemie szesnastkowym mamy 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A, B, C, D, E, F i następny jaki jest znak? Następny znak jest 0. Dokładnie mamy znowu tą samą sekwencję. I skoro tu wskoczy nam 0, to w dziesiątkach, no tylko że w szesnastkowym nie ma tutaj dziesiątek, wskakuje nam wartość ile? 1. Może nie będę zapisywać tego obok tego, żeby wam się nie myliło, tylko zapiszę to tutaj, że jak mamy tu już 0, znowu 0 nam wskoczyło, to tu mamy jedynkę i potem znowu mamy 1, 1, 1, 2, 1, 3, 3, 3, Okej, chyba Orbisia spadła. <laughs> I potem dochodzimy już do wartości 19. To potem mamy co? Mamy już 20? Nie. Mamy znowu tu jedynkę, a tu już mamy wartość A. 1B, 1C, 1D, 1E, 1F. Szkoda, że nie mam takiego przyrządu, który nazywa się licznik analogowy, ale w samochodach, w starszych samochodach możecie to spotkać, albo w starszych licznikach rowerowych, nieelektronicznych. Chodzi o to, że tam była taka sekwencja. Po prostu coś się obracało. Dlatego kiedyś można było cofać liczniki samochodowe, bo po prostu jeśli cofaliśmy się w tył, no idiotyczne stwierdzenie. Jeśli cofaliśmy licznik, czyli odwrotne obroty wykonywaliśmy na kole albo na czymkolwiek innym, to licznik szedł w drugą stronę. Orbisie, ale ty się sypiesz dzisiaj. Więc tu mamy po kolei te wartości. A w systemie dwójkowym mamy dwa znaki, 0 i 1. No, równie dobrze mogłoby być to A, B albo trójkącik, kwadracik. Albo kotek, piesek. Jeśli dałoby się to opisać jakimś jednym znakiem. Orbisiu. Ojać, połóż się już spać. Więc w systemie dwójkowym mamy 0, 1. Co mamy następnie po jedynce? Mamy 0, ale tu już pojawia nam się 1. Mamy znowu 1, 1. Znowu po jedynce pojawi nam się 0. Tak? A tu co? Pojawi się 2? Nie, tu pojawi się 0. I tu pojawi się jedynka. I znowu będziemy mieli. Tu jest jedynka, tu się nic nie zmienia, więc mamy 0, tu mamy jedynkę. Jak tu jest 0, to tu mamy jedynkę, tu mamy jedynkę. Lecimy dalej. Znowu mamy jedynkę, jedynkę, jedynkę. Jeśli tu dam sobie 0, tak, to tu będzie 0, tu będzie 0, a tu będzie jedynka. Ponieważ mamy tak bardzo mało znaków. I teraz, znaczy dalej będę w następnych filmach, bo będą dwa jeszcze filmy, będę mówić o kodzie BCD i ogólnym przeliczaniu tego wszystkiego z dwójkowego na ósemkowy, dziesiętny, szesnastkowy i pokażę Wam, jak to robić praktycznie w pamięci, że na przykład będziecie w stanie zamienić liczbę 17 827 tysięcy coś tam, coś tam jeszcze praktycznie w pamięci. Właśnie na tym to polega. Jeśli rozumiemy ten system liczbowy, te systemy liczbowe, to jesteśmy w stanie bardzo łatwo zapisywać sobie dowolną liczbę. Przykładowo, jeśli 0 to 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Widzicie? Tu jest normalne liczenie. W systemie dziesiętnym będziemy mieli tutaj 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Następna będzie 0, 1, tak. Znowu tu mamy 0, tu wskakuje nam jedynka, tu mamy 0 i tu mamy jedynkę. To jest 9, a to już jest wartość 10. Więc to na razie teoretycznie nam nie jest potrzebne, bo to jest następne, ale widzicie, że to się zmienia cały czas o jedną tą wartość. Tu mamy 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. Tu mieliśmy, tu w rzeczywistości jest 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0. Tu następnie mamy 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0 byłoby i znowu byłoby 1, 1, 1, 1, 1, 1. Tak też możemy sobie to rozpisać. Jest tu pewna sekwencja tych zer i jedynek. Tu się zmienia co każde, tu się zmienia co drugie, tu jest co czwarte, a tu co ósme. No bo jeśli byśmy sobie tutaj wypełnili zerami, to zobaczcie, mamy 4 zera, piąte, szóste, siódme, ósme. I tu mamy następnie jedynek byłoby 8. I potem znowu byłoby zer. Ile? 8. I znowu 8 jedynek. Na każdych tych pozycjach. Tak sekwencja by się zmieniała. Ale interesują nas te wartości 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I widzimy, jak to wygląda. W systemie I, to co powiedziałem, zobaczcie coś takiego. Jeśli będziecie mieli dowolną liczbę binarną, dwójkową, będzie ona na przykład 0, 1, 1, 0, 1, 0. To pytanie, czy to jest liczba parzysta, czy nieparzysta? Jak myślicie? Zauważcie tutaj, w momencie, kiedy mamy liczby, przepraszam, w tym wypadku cyfry nieparzyste, tak, to tu mamy jedynkę. Jak mamy parzystą, to mamy tutaj 0. Przy takim standardowym przeliczaniu na system dwójkowy. Widzicie to? I teraz na przykład, bo widziałem w tym egzaminie E12, bo tak naprawdę tego dotyczy, można powiedzieć, cykl tych paru filmów. W tym E12 mamy tam czasem, jaka jest liczba do wyboru i na przykład mogą być trzy parzyste, jedna nieparzysta. I na przykład kończyło się tutaj jedynką. No to wiemy, że ta nieparzysta jest prawidłową odpowiedzią. A jeśli na przykład coś przeliczamy, na przykład będziemy mieli liczbę 171 dziesiętnie, czyli tu tak naprawdę taką dziesiąteczkę powinniśmy wpisać i chcemy przeliczyć to na binarne. Jeśli wyjdzie nam taki wynik, oczywiście to nie jest wynik 171, ale załóżmy, że wyszedł nam taki wynik, to gdzie popełniliśmy błąd? Tu w tym miejscu już na pewno mamy źle, ponieważ ta jedynka, to tutaj, mówi nam, że tu musi być jedynka, bo jest to liczba nieparzysta. A liczba nieparzysta w tym wypadku, w tym, tak jak zauważyliście, to akurat są cyfry, ale gdyby to były liczby, to tu musi być też jedynka.
I to już by nam powinno sugerować, gdzieś się pomyliliśmy. A skoro gdzieś się pomyliliśmy, no to musimy przeliczać jeszcze raz. Ale to przeliczenie, które wy najczęściej znacie albo w różnych szkołach jest uczone, czy no, przez program nauczania można powiedzieć takie, że coś dzielicie, tą liczbę 171, to ja pokażę wam na następnych filmach, że to nie jest dobra metoda. Więc tak samo w systemie ósemkowym. Jeśli w systemie ósemkowym, tak, mielibyście liczbę ósemkowo zapisaną i byłaby to 18, to macie źle. Jeśli gdzieś w systemie ósemkowym będziecie mieli cyfrę 8 albo 9, tak, to znaczy, że sknociliście sprawę. To znaczy, że coś popsuliście. Bo się nie da obliczyć w systemie ósemkowym, nie występuje coś takiego. To mniej więcej tak jak w systemie dziesiętnym powstałoby wam gdzieś A, B, C, D lub E, F. Jakbyście mieli zapisaną liczbę, na przykład byłoby 19 i byłoby, że jest to ósemkowo, no to jest to na pewno źle. Bo nie ma po prostu takiej możliwości zapisu. W systemie dziesiętnym, a tu mamy system szesnastkowy. W ogóle tak naprawdę po co powstał ten system szesnastkowy? System szesnastkowy powstał, bo była to naturalna ewolucja przechodzenia systemu dziesiętnego na system dwójkowy. Chodzi o to, że w systemie dwójkowym nie wykorzystujemy wszystkich, można powiedzieć, bitów, bo przy pomocy 4 bitów, tu mamy 4 bity, tak, czyli pół bajtu, opisujemy tylko 10 stanów. Więc automatycznie, a możemy opisać 16 stanów. Więc dlatego z automatu powstał system szesnastkowy, bo przy pomocy 4 bitów opisujemy 16 stanów. A o kodzie BCD pozosteciczku. Chodź. To co? Papa rób widzom i podziękuj za uwagę. Dzięki za uwagę. A w następnych filmach będzie przeliczanie i kod BCD.